Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Na dobry początek słowo o sponsorze.
Z Działdowską Agencją Rozwoju dzięki nisko oprocentowanym pożyczkom bez opłat i prowizji ze środków Unii Europejskiej rozwiniesz swój biznes, a dzięki bogatej ofercie edukacyjnej potencjał osobowy. Centrum Kształcenia Ustawicznego umożliwia bezpłatne kształcenie w Liceum Ogólnokształcącym dla Dorosłych, Szkole Branżowej drugiego stopnia, Szkole Policealnej, kwalifikacyjnych kursach zawodowych, a także podwyższenie swoich kwalifikacji na studiach pierwszego i drugiego stopnia oraz na kursach językowych i szkoleniach z wielu dziedzin. Zdolną młodzież zachęcamy do aplikowania o stypendium w ramach prowadzonego przez nas już od 20 lat Funduszu Stypendialnego. Zapraszamy do kontaktu osobistego lub telefonicznego.
Informacje sportowe rozpoczynamy od tenisa stołowego. Działdowski Dekorglass wygrał mecz w rozgrywkach Polskiej Superligi w Zamościu 3-0. Punkty dla naszego zespołu zdobyli Lewandowski, Konishi i Dyjas. We wtorek 19 grudnia w Działdowie rozegrany zostanie mecz w Lidze Mistrzów z francuskim zespołem Hennebont. Będzie to rewanż za spotkanie we Francji. Przypominamy, że tam wygrał Dekorglass 3-1. W tym roku pozostało nam jeszcze do rozegrania jedno spotkanie w Superlidze z Polonią Bytom. W Rybnie trwają rozgrywki amatorskiej Ligi Tenisa Stołowego. Rywalizuje 29 zawodników. Po pierwszych grach w grupie A prowadzi Jakub Kępiński przed Miłoszem Cegielskim i Bartoszem Wójcikiem. W grupie B na prowadzeniu Michał Mączkowski przed Bartłomiejem Sieńskim i Julkiem Cegielskim. Koszykówka szkolna. 15 grudnia w hali sportowej SP nr 4 rozegrano Mistrzostwa Powiatu w koszykówce 3x3 dziewcząt i chłopców w ramach Igrzysk Młodzieży Szkolnej. W rozgrywkach uczestniczyły tylko dwie szkoły, SP nr 1 i nr 4. W kategorii dziewcząt i chłopców wygrała szkoła podstawowa nr 4. Trenerami zespołów są Sylwia Raczyło i Jakub Pietrzak. I powracamy jeszcze do tenisa stołowego. Młodzi tenisiści działdowskiego Dekorglassu grali w miniony weekend w zawodach ogólnopolskich. Rocznik Żaków grał w Grand Prix Polski w Świdwinie. Z trenerem Kamilem Kurowskim uczestniczyli w tych zawodach Dominika Czarnecka, Amelia Pazik, Adam Pydynkowski, Jakub Pydynkowski.
W Grand Prix Polski Juniorów w Krakowie pod wodzą trenera Wenlianga Ksu grali Natalia Brzezińska, Zofia Madej, Mateusz Sakowicz, Adam Piotrowski, Kryspin Stolarczyk, Michał Lipowski. Niektórzy z nich wystąpili w turnieju głównym. A teraz trochę o piłce nożnej. Choć trwa przerwa w rozgrywkach piłkarskich, to jednak odbywają się turnieje halowe. W Narzymiu rozegrano turniej w kategorii orlików. Grało 5 zespołów. Wygrała drużyna Startu Nidzica. Na trzecim miejscu uplasowała się drużyna Iskry Narzym trenera Bartosza Szczęsnego. Najlepszym strzelcem został Igor Bęcławski z Narzymia. Drugie miejsce zajęła drużyna z Działdowa, Golmania. Bieganie. W sobotnim biegu w ramach parkrunu na 5 km startowało 21 osób, w tym 5 pań. Zwyciężył Marcin Kasprowicz, a wśród pań najlepsza była Katarzyna Bialuk-Pietrzak. Następny bieg w sobotę 23 grudnia o godzinie 9 w Malinowie. Drodzy Państwo, przed nami święta Bożego Narodzenia. Wszystkim sympatykom sportu życzymy zdrowych, pogodnych świąt i nie zapominajcie o relaksie, choćby o krótkim spacerze, do czego serdecznie zachęcamy. I to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w naszym kolejnym programie. Za tydzień, mimo świąt. Do widzenia Państwu.